No, sytuacja tego ośrodka w Łukowie to jest przykład na to, że obecna koalicja rządząca, ta krzywo uśmiechnięta, kłamie, bo jeszcze w poprzedniej kadencji mówili, że tutaj trzeba wpuszczać właśnie wszystkich, później się sprawdzi, kto to jest. Teraz ze względów takich sondażowych sprytny Donald Tusk kazał wszystkim mówić, że będziemy bronić polskich granic, a jednocześnie ten przykład w Łukowie pokazuje, że robi się dokładnie to, co jest zgodne z ideologią obecnej koalicji rządzącej, to znaczy herzlich willkommen, przybywajcie wszyscy ze wszystkich kręgów kulturowych, bądźmy rozwiniętą demokracją, niech ulice polskich miast wyglądają tak jak ulice Paryża czy innych zachodnich miast, niestety. No, przede wszystkim trzeba pilnować szczelności granic i trzeba decyzyjności, która powie, że nie zwozimy, tylko wywozimy tych, którzy nielegalnie tu przybyli. Robimy pushbacki. Niektórzy, lewica tutaj mówi, że to jest niehumanitarne. Niehumanitarne to jest właśnie wysyłanie sygnału, że może się udać tutaj przebić przez granicę i przyjechać do Polski, być może, żeby pojechać później do Niemiec, póki co, no ale z Niemczech właśnie znowu do nas wracają. To jest sygnał, który powoduje, że handlarze ludźmi, handlarze, przemytnicy zachęcają czasem rodziny, czasem z dziećmi również. Na ogół to są tak zwani inżynierowie, ale również rodziny zachęcają i na tym bardzo ryzykują dzieci. Więc niehumanitarne jest dawanie sygnału, że jest możliwe tutaj się przedostać nielegalnie. Dziękuję bardzo.